Dominacja wrocławian w tym starciu była ogromna. Byli lepsi od początku do końca, grając skutecznie i w ataku, i w obronie. Pokazali, że dzieli ich różnica klas od rywali, którzy gościnnie występują w stolicy Dolnego Śląska. W przerwie meczu zostały wręczone okolicznościowe medale zespołom za pierwsze, drugie i trzecie miejsce w Basketmanii i Wrocławskiej Lidze Koszykówki za sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. W piątek rewanż polsko-słowacki. Zobaczymy, czy przeciwnik będzie w stanie czymś naszych zaskoczyć. Memoriał to oczywiście wyjątkowe wydarzenie, bo Adam Wójcik uznawany jest za jednego z najlepszych polskich koszykarzy w historii. Osiem razy zdobywał Mistrzostwo Polski, w tym trzy razy ze Śląskiem. Po trzy razy został wybierany na M V P sezonu zasadniczego Polskiej Ligi Koszykówki i finałów P L K. Dziesięć razy wybierany był do najlepszego składu P L K, osiem razy wystąpił w meczu gwiazd, a w reprezentacji kraju zagrał sto czterdzieści dziewięć meczów, był z nią czterokrotnie na Mistrzostwach Europy. Te liczne liczby robią niesamowite wrażenie, ale to wciąż tylko liczby. Adam Wójcik przede wszystkim był jednak ikoną dla kibiców, zwłaszcza tych z Wrocławia, w którym zbudował swoją legendę. Memoriał to nie tylko podziwianie seniorów Śląska, to też kibicowanie pierwszoligowej drużynie T B S Śląska dwa, która wkracza w finałową fazę przygotowań do sezonu. Na zakończenie memoriału w sobotę o dwunastej w Kosynierce zmierzą się ze sobą T B S Śląsk drugi Wrocław i T S Wisła Kraków, a więc dwaj beniaminkowie pierwszej ligi mężczyzn. Wstęp na mecze w Kosynierce wolny. Osoby z karnetem na sezon dwa tysiące dwudziesty dwudziesty jeden mają zapewnione wejście w dowolnym momencie trwania imprezy, natomiast pozostali kibice będą wpuszczani na zawody do osiągnięcia górnego limitu dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu osób.